Większość mężczyzn to łagodni chłopcy, a nie niebezpieczni mężczyźni. Oto rzeczywistość. Każdy mężczyzna powinien dążyć do tego, by być najbardziej niebezpiecznym człowiekiem w pomieszczeniu, ponieważ niebezpieczeństwo i szacunek są bezpośrednio powiązane. Społeczeństwo może próbować przekonać cię, że dążenie do bycia niebezpiecznym czyni cię złym człowiekiem, ale instynktownie każdy mężczyzna wolałby być niebezpieczny niż nieszkodliwy. To coś, co czujesz, obserwując mężczyznę, który emanuje pewną aurą. Nie ma co zaprzeczać, to jest konieczne, aby być naprawdę spokojnym. Wielu mężczyzn twierdzi, że są pokojowi, ale nie są szczerzy. Nie mają innego wyboru, jak tylko być pokojowymi, ponieważ są bezsilni. Tylko osoba naprawdę niebezpieczna, która decyduje się na pokój, jest prawdziwie spokojna. Nie zrozum mnie źle. Być niebezpiecznym we współczesnym świecie to znacznie więcej niż tylko siła fizyczna. Choć bycie silnym fizycznie jest częścią tego, ale zdecydowanie nie wszystkim. W tym materiale omówimy 4 aspekty, które czynią każdego mężczyznę niebezpiecznym. Punkt pierwszy. Wyrażaj swoje myśli. Niebezpiecznym jest mężczyzna, który potrafi wyrazić swoje myśli. Osoba, która umie właściwie komunikować się, budzi respekt w tych, którzy chcą ci zaszkodzić. Jednym z głównych powodów, dla których Andrew Tate został wykluczony, nie były jego umiejętności kickbokserskie czy pieniądze, które posiadał. Nawet kontrowersje, jakie pojawiały się wokół niego, nie były bezpośrednim powodem. To, co niepokoiło wpływowe osoby, to fakt, że jest świetnym mówcą, a jego poglądy są w konflikcie z nowoczesną agendą. Niezależnie od tego, czy lubisz Andrew Tate'a, czy nie, rzeczywistość jest taka, że potrafi on dobrze artykułować swoje myśli i ma złoty język. To samo dotyczy mężczyzny jak Jordan Peterson, który wielokrotnie obronił się w sytuacjach, gdy próbowano mu włożyć słowa do ust. Wielu mężczyzn nie docenia, jak śmiertelnym narzędziem jest opanowanie tej umiejętności. We współczesnym świecie wiele zmieniło się i często tak zwany beta males są bardziej niebezpieczni w tej dziedzinie niż alpha males, ponieważ opanowali tę umiejętność. Pomyśl o tysiącach popularnych kanałów na YouTube, gdzie ludzie debatują na każdy temat, a ich treści opierają się na tym, by w debacie sprawić, by druga strona wyszła na głupca. W innych epokach historii człowiek, który chciał sprawić, by inny mężczyzna wyglądał jak głupiec, musiał być od niego silniejszy fizycznie. Choć w realnym świecie często tak jest, to w internecie czy świecie zawodowym już niekoniecznie. Pamiętajmy, że to nie najsilniejsze gatunki przetrwają, ale te, które najlepiej się adaptują, a obecnie czasy zmieniają się szybko w erze cyfrowej. Punkt drugi. Wpływ.
Wpływ umożliwia osiąganie zamierzonych rezultatów i realizację celów. Na podstawowym poziomie chodzi o zyskanie zgodności, czyli skłonienie kogoś do zrobienia tego, czego od niego oczekujemy. Rządy i media mają ogromny wpływ. Mogą sprawić, że większość ludzi będzie działać zgodnie z ich oczekiwaniami. Zastanów się przez chwilę nad mocą, jaką posiadają. Jeśli przedstawią cię w negatywnym świetle, mogą skłonić zwykłe osoby do niechęci względem ciebie, a nawet do działania przeciwko tobie bez kwestionowania przekazanych informacji. Posiadając zdolność przeciągania ludzi na swoją stronę, możesz zgromadzić armię. Bez względu na to, jak niebezpieczny jest mężczyzna, staje się on bardziej niebezpieczny, mając po swojej stronie innych, którzy mu pomagają. Umiejętność dobrze artykułowanego wyrażania myśli pomaga zdobywać wpływ i przeciągać ludzi na swoją stronę. Istnieje wiele sposobów wpływania na ludzi, ale to temat na inny materiał. Więcej filmów na ten temat pojawi się w przyszłości. Punkt trzeci. Niewidzialność. Wiele osób uwielbia pokazywać swoje życie w mediach społecznościowych, ale jeśli nie posiadasz prywatnego konta dostępnego tylko dla rodziny i bliskich lub nie zarabiasz na tym pieniędzy, nie ma wielu korzyści z dzielenia się tym, co robisz lub co się z tobą dzieje. Dzieje się tak, ponieważ ludzie mogą wykorzystać wszystko, co o tobie wiedzą, na swoją korzyść. Łatwiej jest kontrolować ludzi, gdy wiesz o nich wystarczająco dużo. Nawet Google i Facebook wykorzystują wszystkie informacje o tobie, by pokazywać ci reklamy oparte na twoich zainteresowaniach, a wiedzą o nich, ponieważ sam im na to pozwoliłeś. Kiedy jeszcze nie jesteś znany, możesz działać w cieniu, konkurować z kimś, kto nawet nie wie o twoim istnieniu. Daje ci to możliwość zaskoczenia ludzi wynikami i sukcesami. Nie będą mieli czasu, by się przygotować lub próbować cię zatrzymać, ponieważ byłeś nieznany. A kiedy już się ujawnisz, będzie za późno, by cię zatrzymać. Pomyśl o mistrzu UFC, który stoi na szczycie. Są konkurenci, którzy studiują go dzień i noc, jedzą, śpią i marzą o tym, by go pokonać. Mistrz nie może się na nich przygotować, podczas gdy oni specjalnie przygotowują się, by go pokonać. To niebezpieczna zdolność, kiedy możesz przygotowywać się i pracować, nie zdradzając swojej obecności.
Element zaskoczenia jest niezwykle potężny. Wykorzystaj go na swoją korzyść. Punkt czwarty. Zmiana postrzegania siebie przez innych. Bądź słaby, gdy jesteś silny i silny, gdy jesteś słaby. Sprawianie wrażenia, że jesteś słaby, nieprzygotowany lub mały, może zwabić przeciwnika w pułapkę i uczynić go podatnym na błędne działania lub reakcje. Wyglądając na słabego, możesz sprawić, że ktoś cię zlekceważy i zagra na twoją korzyść. Na przykład, jeśli jesteś na rozprawie sądowej i grozi ci więzienie, nie jest najlepszym rozwiązaniem wydawać się jak najbardziej potężnym. Nie ma znaczenia, czy jesteś niewinny, nie jest mądrze wyglądać jak nieugięty w tej sytuacji. Silny człowiek musi wiedzieć, jak wyglądać na słabego w takim momencie. Używaj odpowiedniej mowy ciała, by wpłynąć na postrzeganie ciebie przez innych. Jednocześnie, jeśli jesteś w sytuacji negocjacji biznesowych i desperacko potrzebujesz umowy, musisz nadal sprawiać wrażenie silniejszego, niż jesteś w rzeczywistości pod względem biznesowym. Zachowuj się, jakbyś miał wiele innych ofert biznesowych w oczekiwaniu. Sprawisz, że ludzie będą musieli ponownie przemyśleć swoje decyzje i zastanawiać się, co masz w zanadrzu. Subtelna mowa ciała robi ogromną różnicę w postrzeganiu ciebie przez innych. Mężczyzna, który potrafi wykorzystać tę zdolność na swoją korzyść, jest niebezpiecznym człowiekiem. A przy okazji, jeśli chcesz awansować w życiu, nie zapomnij okazać trochę miłości, klikając przyciski „Lubię to” i subskrybuj. Do następnego razu.